My się z wami już żegnamy i wam machamy.
No kaseta i dawno i ma niebieskie z gry. No kaseta ma niebieskie z gry. To są zabawki.
Hej, tu Panda! Dziś narysujemy zabawki na plażę. Oczywiście wykorzystamy do tego wesoły piórnik kształtów. Zaczynamy. Na początek weźmiemy elipsę.
Co to jest?
Dzięki niej powstanie górna część wiaderka.
To miska?
To bardzo ważna zabawka, bo można w nim przenosić wodę oraz robić z niego babki.
Nie!
W środku umieścimy drugą, mniejszą elipsę. W taki sposób powstanie rant wiaderka.
To pajęczyna?
Teraz łuk.
Nie!
Wykorzystamy go dwa razy i narysujemy boki, a trzecim łukiem połączymy je ze sobą.
To...
W taki sposób będziemy mieli wzmocniony bok wiaderka. Teraz linia prosta. Dzięki niej przedłużymy boki. Hmm.
To...
Ponownie przyda się łuk. Narysujemy dno.
To doniczka?
Już można do niego wlewać wodę. Za pomocą kolejnego łuku powstanie rączka.
Nie!
Przecież trzeba wygodnie nosić wiaderko.
To zabawki!
Do niego też można włożyć pozostałe zabawki, które zaraz będziemy rysować.
Tak!
Teraz po prawej stronie umieścimy szpadelek. Łukiem narysujemy jego górną część. Służy ona do kopania oraz do nabierania piasku. I kolejne kształty umieścimy na środkowej części. Teraz prostokąt. Dzięki niemu narysujemy uchwyt. Szpadelkiem będzie można kopać głębokie dołki. Wiem, później wlejemy do nich wodę i zrobimy mini basen. <laughs> Teraz za pomocą kolejnego łuku powstaną grabki. Na początku ich górna część.
A ja?
To są zabawki.
Linia łamana. Dalej będziemy rysować zabawkę, a ja wam zdradzę jeden pomysł na zabawę plażową.
To
Jest to plażowy golf.
są zabawki plażowe.
Trzeba wykopać dołek i schować do niego wiaderko.
Zabawki to rzeczy.
Później w pewnej odległości położyć małą plastikową piłkę. Szpadelkiem albo grabkami pchnąć tak piłkę, żeby znalazła się w środku wiaderka. Nie jest to wcale takie łatwe, bo plaża jest bardzo nierówna. To wszystko. Zabawki plażowe narysowane.
Zabawki!
Kto idzie na plażę? I kto chce narysować swój wymarzony zestaw zabawek na plażę?
Ja!
Zabierajcie się proszę do pracy. Kiedy wasze rysunki będą gotowe, pokolorujcie je i poproście rodziców, żeby wysłali je do nas przez stronę w w w kropka for fun kids kropka p l, a my pokażemy je na ekranie telewizora.
Pink!
No kaseta ma niebieskie. A i da hipopotamu dentysty z gry.
Jestem kometa, przybywam z daleka, pojawiam
Zabawki!